Już teraz w jedynce teleturniej Jaka to melodia. Dziś wystąpią dla Państwa Halina Frąckowiak, Ania Rusowicz i zespół Akcent. Wieczorem o dwudziestej trzydzieści nowy odcinek Leśniczówki. Następnie o dwudziestej pierwszej Na sygnale, serial o ratownikach medycznych. A zaraz potem o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć sprawa dla reportera Elżbiety Jaworowicz.
Sponsorem programu jest Alior Bank, twórca aplikacji Alior Mobile.
Sponsorem programu jest Oleofarm, producent witaminy D w oleju lnianym Devitum Forte Max.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, producent zup gotowych marki Jemy Jemy. Na wspólne oglądanie programu zaprosił jego sponsor, producent zup gotowych marki Jemy Jemy.
Sponsorem programu był Alior Bank, twórca aplikacji Alior Mobile.
Sponsorem programu był Oleofarm, producent witaminy D w oleju lnianym Devitum Forte Max.
Oto zły cholesterol. Przenika do naczyń krwionośnych i powoduje ich zwężenie. Na szczęście jest Optima Cardio. Zawiera sterole roślinne, które znacznie blokują wchłanianie cholesterolu i obniżają jego poziom. Optima Cardio. Blokuj zły cholesterol.
Lubisz ruch? Dbaj o stawy z Forflex i zachowaj swobodę ruchu. Forflex to jedyny preparat na rynku zawierający kolagen Fortigel, który wchłania się aż w dziewięćdziesięciu pięciu procentach i gromadzi głównie w tkance chrzęstnej. Forflex. Ciesz się ruchem, ciesz się życiem.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Bezpieczne
i skuteczne.
Lovela Family. Jedno pranie dla całej rodziny.
Magda, miałam zapytać, jak twoja menopauza?
Menopauza?
A to żadna pauza. Ja biorę Jasną.
Też stosuję Jasną.
Jasną? Co to?
To suplement dla nas, na objawy menopauzy.
Z roślinnymi ekstraktami i czystym składem.
Zawiera kapsułki na dzień i na noc?
Te na dzień zmniejszają zmęczenie, łagodzą drażliwość i uderzenia gorąca, więc korzystam z życia.
A te na noc ułatwiają zasypianie i budzę się wypoczęta.
A ja w końcu czuję się normalnie i mogę być sobą.
Ja też chcę być sobą.
Jasnum. Menopauza to nie pauza.
Właśnie tak wyglądają pożegnania. Z ratami w Alior Banku.
Na pewno nie wrócą wcześniej?
Wrócą, ale dopiero za trzy miesiące.
No to i my znikamy na trzy miesiące.
Czasem trzeba złapać oddech.
Cokolwiek wybierzesz, pożyczkę czy kredyt konsolidacyjny, pożegnaj się z ratami na pierwsze trzy miesiące.
Weź kredyt odroczony w Alior Banku. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania osiemnaście i dwadzieścia trzy setne procent. Alior Bank.
Strepsils na kaszel szybko i skutecznie tnie wydzielinę na kawałki, ułatwia odkrztuszanie i zwalcza kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bez portfela u Barbera. Bez karty za narty. Wystarczy telefon i to jedno słowo. Zbliżeniowo. Nie trzeba dodawać, że blikiem.
Każde pranie niszczy twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy. Z aktywną formułą, która skutecznie pierze nawet w niskich temperaturach i tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. To jedyny płyn z keratyną. Dzięki niemu ubrania zachowają kształt, kolor i przestaną się mechacić. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń.
Loteria Woolite. Weź udział i graj o nagrody. Więcej na loteria woolite kropka p l.
R T V Euro A G D. Sensacja! pięćdziesiąt złotych rabatu za każde wydane pięćset. Teraz na cały asortyment. Black Friday Weeks. Piekarnik Amica czterysta złotych taniej. Płyta Amica trzysta złotych taniej. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Kapsułki Nurofen Express Forte zaczynają uwalniać substancję przeciwbólową już w sześćdziesiąt sekund i wchłaniają się dużo szybciej niż tabletki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jest to jedno nakrycie za dużo.
To dla niespodziewanego gościa.
Mamy nawet dodatkowy prezent, gdyby ktoś nas odwiedził.
Mógłby to być koń. Bo oto co znalazłem pod obrusem.
Psianko.
Życzymy Wam świąt piękniejszych niż się spodziewacie. Teraz do wybranego planu pięć G z Galaxy A pięćdziesiąt trzy drugi smartfon Samsung i cyberochrona w prezencie. Orange dla ludzi. Zapraszamy do salonów i na orange kropka p l.
Ale po co koniowi telefon?
No dziś to akurat mógłby mu się przydać.
Orange.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jak dobrze wstać.
Melatonina Lekam poprawia jakość snu. Melatonina Lekam. Do wyspanych świat należy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gol? Punkty. Orlen, witaj w świecie piłkarskich emocji.
Moja szczęśliwa koszulka.
Pachnie zwycięstwem.
A to moja do zadań specjalnych.
Co zrobić, by nie zafarbowała?
Moja sukienka. Idealna.
O nie!
Idealna do pierwszej plamy. To tata pokaże,
jak dbać o ubrania bez tylu dodatków. Już jedna miarka nowego Vanisha w żelu z aktywnym tlenem dodana do każdego prania usuwa plamy, brzydkie zapachy i chroni kolory przed zafarbowaniem. Bez tylu dodatków. Ubrania żyją dłużej. Z nowym wielofunkcyjnym żelem Vanish.
Najciekawsze informacje z szesnastu ośrodków Telewizji Polskiej w T V P trzy. Wrocław. Pożar hali produkcyjno-magazynowej. Na miejscu działało prawie dwadzieścia zastępów Straży Pożarnej oraz sześćdziesięciu strażaków. Dym był widoczny ze wszystkich rejonów miasta. Rzeszów. czterdziestu ośmiu nowych funkcjonariuszy Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej. To największa w tym roku grupa przyjęta do formacji i już trwa nabór kolejnych chętnych. Większość będzie chronić wschodniej granicy kraju. Gorzów Wielkopolski. Leśnicy walczą z kolejną plagą. Z lasu znikają przed świętami nie tylko choinki czy świerkowe gałęzie, ale też mech. Służy on do wyrobu stroików. Wywożony jest też za granicę. Dla ekosystemu to duża strata. Przyroda potrzebuje kilku lat, by odbudować zniszczone połacie lasu. Oglądaj informacje z Twojego regionu w T V P trzy.
Dziś w głównym wydaniu wiadomości.
Nie ma chyba bardziej jaskrawego przypadku nadużywania immunitetu formalnego w ostatnich latach, jak kazus pana marszałka Tomasza Grodzkiego.
Co dalej z immunitetem parlamentarzystów i sędziów?
To jest przede wszystkim ogromna odpowiedzialność.
Prezydent Andrzej Duda wręczył awanse generalskie. Wiadomości. Dziś dziewiętnasta trzydzieści.
Jeszcze dziś w Jedynce o dwudziestej pierwszej ratownicy ruszają z pomocą na sygnale. O dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć program Elżbiety Jaworowicz Sprawa dla reportera, a następnie magazyn śledczy Anity Gargas.
Świętujemy siedemdziesiąte urodziny Telewizji Polskiej. Wiecznie młode przeboje, najpiękniejsze wspomnienia, spotkania z gwiazdami i hity, które kochamy. Jesteście gotowi? Przed nami pełna wzruszeń i wrażeń podróż do przeszłości Telewizji Polskiej. Gala jubileuszowa siedemdziesiąt lat T V P. W niedzielę o siedemnastej piętnaście w Jedynce.
Gdy liczy się szybkość, wybieram kapsułkę Ibum Express Forte.
Ma aktywator rozpuszczania i jest gotowa do działania ponad dwa razy szybciej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moja szczęśliwa koszulka.
Pachnie zwycięstwem.
A to moja do zadań specjalnych.
Co zrobić, by nie zafarbowała?
Moja sukienka idealna.
O nie!
Idealna do pierwszej plamy. To tata pokaże.
Jak dbać o ubrania bez tylu dodatków. Już jedna miarka nowego Vanisha w żelu z aktywnym tlenem dodana do każdego prania chroni kolory przed zafarbowaniem, usuwa brzydkie zapachy i plamy. Bez tylu dodatków. Ubrania żyją dłużej. Z nowym wielofunkcyjnym żelem Vanish.
Wieczorem Antoś dostał wysokiej gorączki. Podałam mu Nurofen dla dzieci. Temperatura szybko spadła, bo Nurofen obniża gorączkę już w piętnaście minut. I spaliśmy spokojnie, bo Nurofen działa aż do ośmiu godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A na ząbkowanie wypróbuj żel Nurodent, który szybko łagodzi ból i stan zapalny. Nurodent.
Tędy proszę. No i niech pan powącha.
Oh.
No właśnie, czujemy to od przeprowadzki.
Przyczyną przykrego zapachu jest brudna woda. Aby temu zapobiec, polecam Calgon trzy w jednym. Dodany do każdego prania chroni pralkę przed brzydkimi zapachami, a pralka jest czysta. Dlatego producenci pralek polecają Calgon.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
W niskich temperaturach niektóre bakterie pozostają w pralce. Wypróbuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, który usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii z pralki.
Czy opłukujesz naczynia przed włożeniem do zmywarki, myśląc, że kapsułka sobie nie poradzi? Nie marnuj wody. Razem skończmy z opłukiwaniem naczyń. Wybierz nowy Finish Ultimate. Bezlitosny dla zaschniętych zabrudzeń. Nowa technologia Active Lift rozmiękcza i unosi resztki jedzenia, skutecznie usuwając zaschnięte zabrudzenia nawet po dwudziestu czterech godzinach. Idealnie czyste naczynia bez opłukiwania. Nowy Finish Ultimate. Oszczędzaj wodę, nie opłukuj naczyń.
Ból gardła krzyżuje ci plany? Postaw na Strepsils. Przy pierwszych objawach wybierz Strepsils z miodem i cytryną, by zwalczać bakterie i wirusy oraz poczuć ulgę. Na ostry ból gardła sięgnij po Strepsils Intensive, który zwalcza stan zapalny i ból nawet do czterech godzin. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Los komunizmu rozstrzygnie się w Polsce. Jaki masz plan? Ksiądz Karol Wojtyła, prawda? Tak, to ja. Nie ma nic groźniejszego niż ten człowiek i jego sny o potędze Kościoła.
Kapsułki Nurofen Express Forte zaczynają uwalniać substancję przeciwbólową już w sześćdziesiąt sekund i wchłaniają się dużo szybciej niż tabletki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sądziłam, że gąbka i ciepła woda wystarczą, by mieć czyste naczynia. Aż usłyszałam.
Na gąbce jest masa bakterii.
Sprawdziłam. Było ich mnóstwo. A ciepła woda nie usuwa ich wszystkich. Powiedziałam dość. Kupiliśmy zmywarkę Beko, która usuwa bakterie i wirusy aż w siedemdziesięciu stopniach. I kapsułki Finish, dające higieniczną czystość.
Higienicznie czyste naczynia dzięki Beko i Finish. Kup zmywarkę Beko, zostaw opinię i odbierz bonus o wartości nawet sześćset złotych.
Tak wyglądają pożegnania z ratami w Alior Banku na trzy miesiące. Czasem trzeba złapać oddech. Weź kredyt odroczony w Alior Banku i pożegnaj się z ratami na pierwsze trzy miesiące.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania osiemnaście i dwadzieścia trzy setne procent. Alior Bank.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Bezpieczne
i skuteczne.
Lovela Family. Jedno pranie dla całej rodziny.
Nowy elektryczny odświeżacz powietrza delikatnie uwalnia zapach stworzony ze składników naturalnego pochodzenia i olejków eterycznych, wypełniając całe wnętrze świeżością w kontakcie z naturą. Zapachy Airwick są wzbogacone o naturalne olejki eteryczne, aby stworzyć wyjątkowy nastrój i prawdziwie zimową atmosferę w Twoim domu. Bądź w kontakcie z naturą w tym magicznym czasie.
Strepsils na kaszel szybko i skutecznie tnie wydzielinę na kawałki, ułatwia odkrztuszanie i zwalcza kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wygodnego oglądania życzy sponsor. Producent leku na hemoroidy. Hemorol.
Sponsorem programu jest właściciel salonów mebli Bodzio i wyposażenia wnętrz oraz sklepu online w w w kropka bodzio kropka p l.
Sponsorem programu jest Mlekowita, producent serów pleśniowych La Pole.
Jak w porach roku Vivaldiego.
Zmienia się światło w twoich oczach.
Powiedz mi życie coś miłego.
Nie pędź tak proszę, daj odpocząć.
Znajdziesz czas? No, chętnie. A czas to jest jedyna rzecz, której mi nie brakuje.
Sponsorem programu była Mlekowita, producent serów pleśniowych La Pole.
Wygodnego oglądania życzył sponsor. Producent leku na hemoroidy. Hemorol.
Sponsorem programu był właściciel salonów mebli Bodzio i wyposażenia wnętrz oraz sklepu online w w w kropka bodzio kropka p l.
Już dziś wieczorem czekam na Państwa w Jedynce, bo warto.
W mieszkaniu było zimno i moja była żona no nie miała ze mną seksu.
Usłyszałam, że pacjent jest nieekonomiczny. Wszystko się rozgrywa tylko o pieniądze.
Cena za miłość, cena za życie. Już dziś wieczorem bądźcie Państwo z nami.
Moi drodzy, w najbliższym programie zaproszę was w niezwykłą podróż kulinarną. Pokażę wam ciasta, ale ziemniaczane na trzy sposoby i wierzcie mi, czegoś takiego jeszcze nie widzieliście i na pewno nie jedliście. Zapraszam.
Okrasa łamie przepisy w sobotę o czternastej dwadzieścia pięć w Jedynce.
Na program zaprasza jego sponsor, Spółdzielnia Mleczarska Ryki, producent sera Active Protein Plus z białkiem serwatkowym.
Sponsorem programu jest Oleofarm, producent witaminy D w oleju lnianym Devitum Forte Max.
Na wspólne gotowanie z Karolem Okrasą zaprasza Lidl, sponsor programu.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na zgagę i niestrawność Famotydyna Ranigast.
Do kancelarii zgłasza się mężczyzna, który może